Słuchajcie, poproszono mnie, żebym wytłumaczył na chłopski rozum, co się stało w tym tygodniu w Sądzie Najwyższym, bo jak wiecie, jedna z izb, jedna z części Sądu Najwyższego, Izba Pracy, stwierdziła, że druga jest nielegalna i że to, co wydaje, to nie są wyroki, tylko świstki papieru. Wiecie, jest to oczywiście trudno wytłumaczyć, ale jest to konsekwencja takiej sytuacji. Wyobraźcie sobie, że prawo to jest gra w szachy, w której ktoś najpierw gra normalnie, ale później nagle dostawia nielegalne figury, na przykład kolejnego hetmana, kolejnego skoczka, kolejnego gońca i udaje, że się nic nie stało. Czy gra ma się toczyć dalej? Takim czymś, takim działaniem było w Polsce powołanie tak zwanych neosędziów. Sędziów powołanych nieprawidłowo przez nielegalny organ, czyli neo-KRS. I to, co się zdarzyło w tym tygodniu, to jest próba wyciągnięcia, ściągnięcia tych figur z szachownicy. Oczywiście, jeżeli widzicie tylko to i patrzycie na tę szachownicę i widzicie, że ktoś ściąga figury, mówicie, o, straszne przestępstwo, to jest faul. Nie, żeby gra się toczyła fair, trzeba doprowadzić do tego, żeby na szachownicy były tylko figury, które są ważne i legalnie powołane. To wszystko, co się zdarzyło, jest po to, żeby naprawić polskie sądownictwo. Bo jeżeli my jako obywatele nie możemy przyjść do sądu i dostać wyroku, który jest ważny, a nie jest świstkiem papieru, to coś jest bardzo nie tak. A niestety to, co wydają nielegalnie sędziowie, jest świstkiem papieru. Więc bez względu na poglądy polityczne, spójrzcie na tę sytuację jako próbę naprawy polskiego sądownictwa, żeby mogło ludziom dawać to, czego od niego potrzebują. Skończyć konflikty, rozstrzygnąć sprawę i żebyśmy mogli żyć w spokoju i zajmować się naszymi sprawami.